Instytut Wzornictwa Przemysłowego przez 60 lat, czym był dla środowiska, czego oczekiwano od niego, a co oferował środowisku projektantów?
No ja jestem projektantem i dla mnie najlepsze lata to były lata 80., kiedy po prostu udawało nam się zaprojektować, projektuję tkaniny, udało nam się zaprojektować i wdrożyć do przemysłu kilkanaście, kilkadziesiąt, no według mnie wzorów, których do tej pory bym się nie powstydziła. Także to były rzeczy, które rzeczywiście jakoś różniły się od tego, co jest na rynku. Poza tym w tym czasie dbałyśmy o to, żeby cały cykl był od pomysłu do sprzedaży. To znaczy pomysł, projekt, wdrożenie do przemysłu, z tego wychodził, prawda, już ten wyrób gotowy i jeszcze wprowadzaliśmy to do sklepów. Wtedy z nami doskonale współpracowały domy towarowe Centrum, no i tam się odbywała sprzedaż, a potem jeszcze można było zobaczyć, z przyjemnością zobaczyć, jak się ustawia długa kolejka za tymi naszymi wyrobami. Poza tym jeszcze to był okres, kiedy były szalone braki na rynku i te nasze projekty starałyśmy się tak tworzyć, żeby można było kombinować różne zestawy i mówiliśmy, że z biedy cnota, żeby po prostu każdy użytkownik mógł jakoś uindywidualniać swoje wnętrze.
Trzeba powiedzieć parę słów o zespole, który wtedy był w Instytucie.
Wtedy pracowałam w zespole z Wiolą Damięcką, która jest znakomitym wystawiennikiem do tej pory. Teraz niedawno na zamku otworzyła wystawę jeszcze, mimo że już nie pracuje w instytucie, ale jest czynną. Z Agnieszką Putowską, znakomitym projektantem, która też pracuje ciągle jeszcze przy wystawach różnych. I współpracowaliśmy ze znakomitą panią Ewą Sochą, włókiennikiem, która przez to, że skończyła kilka szkół wyższych uczelni w Polsce, to znała w zasadzie wszystkich pracowników w przemyśle. Także no, dzięki temu mieliśmy dobre, jakby życzliwe wejście do przemysłu. No ale myślę, że to był dobry okres i to nam się udało.